Witajcie moi drodzy, ja jestem Nuchu z kanału Instytut T Z T. Kratos, kolejna część, idziemy w prawo. W ostatnim odcinku uratowaliśmy wyrocznię, ona nam, no taki symbol sowy, jakby, nie wiem, czy ona dała, czy uruchomiła dzięki temu tutaj ta brama z tej strony, która była dla nas wcześniej niedostępna, w tej chwili staje się już dostępna. O, jest już nawet otwarta. Tu już sobie skrzynię wcześniej zebraliśmy. No i tutaj oczywiście pamiętajcie, że kolejna ukryta skrzynia to jest albo tutaj, a właśnie, myślałem, że może z tamtej strony. I mamy tutaj kolejne oko Gorgony. Z tej strony coś mamy? Nie mamy. Tu mamy skrzynię z uzupełnianiem naszych możliwości, ale wszystko jest w porządku. Zerknijmy jeszcze tylko na nasz stan. Mamy dwa tysiące sześćset orbów, potrzebujemy trzy tysiące siedemset, no prawie cztery tysiące, czyli jeszcze tysiąc orbów potrzebujemy, żeby sobie zupgrade'ować to na poziom trzeci, albo na poziom czwarty, bo chyba teraz trzeci mamy poziom. Poseidon's Rage rzadko używamy, więc na razie lepiej sobie zachować te orby na coś konkretniejszego. Mamy tutaj również nasze zamrażanie, ale na razie też rzadko kiedy to wykorzystujemy. No tutaj łuk był dosyć tani, żeby dostać go na drugi poziom, więc go zupgrade'owaliśmy, ale tutaj też trzy i pół tysiąca, tutaj jeszcze mamy dwa puste miejsca, więc jeszcze coś nas tutaj czeka, a tymczasem idziemy sobie tutaj na tą pustynię. Posłuchajmy. To Atena.
Kratos, the journey forward is perilous, but one you must complete if you are to have any hope of saving Athens.
The Oracle spoke of Pandora's box. Can it be real?
The box exists. It is the most powerful weapon a mortal can wield.
And with such a weapon, I could defeat Ares.
With the box, many things become possible, and so it is hidden well, far across the desert of lost souls.
There is safe passage through the deadly sands, but only those who hear and follow the siren's song will discover it. You must find the sirens, Kratos. Only they can guide you to Kronos, the Titan.
A Titan lives?
Kronos is the last. Zeus has commanded him to wander the desert endlessly, the Temple of Pandora chained to his back, until the swirling sands rip the very flesh from his bones. Stay true to the song of the siren, Kratos. Your journey begins here. Pray it leads you back to Athens with Pandora's box. Follow the song of the sirens, Kratos. Find and destroy them all, and the path through the deadly sands will be open to you.
Rozumiemy. Na chłopski język to przetłumaczymy. Otóż no, zaraz musimy tutaj się za krzykiem tych syren, że tak powiem, udać. Będą tutaj takie trzy, ale uwierzcie mi, że nie będzie łatwo ich zlokalizować. Ja sobie nawet jeszcze zdziebko podgłośnię, bo ten głos jest dosyć charakterystyczny śpiew. I na tej pustyni również jest kilka <laughs> skrzyń do zebrania. A nie jest też tak łatwo je tutaj zlokalizować. Tutaj chyba widzę następną, też z orbami. Chyba gdzieś słychać. Tak, słyszycie ten śpiew? No i teraz musimy za tym gdzieś podążać. Teraz głośniej jest. Jest! Pierwsza jest. Och, jaka przyjemna dziewczyna. Do snu mogłaby kajać.
Matko boska, tyle zdrowia nam zdrapała.
You must find and destroy the two remaining sirens before you may pass.
Dobrze, jeszcze dwie. Ech, no dobra, ale to trzeba będzie chyba uzupełnić życie, no kurde, no. No dobra, no szukamy. Cały czas nasłuchuję. Słychać gdzieś drugą. Rozglądajcie się, gdzie ona może być. Zniknął gdzieś ten głos.
No, sami widzicie, że nie tak łatwo jest zlokalizować te panienki. Jest. Ale tym razem z obstawą sobie tutaj sobie tutaj panienka obstawę zrobiła. Wiadomo, że trzeba się orientować z każdej strony. No. Okej. Druga dusza też.
You must find and destroy the final siren before you may pass.
Dobra, na szczęście uzupełnili nam zdrowie. No i szukajmy tej ostatniej.
Gdzieś tu w tym regionie jest. Jest. Halo. Ty, no, ona jest dobra, kurde, ty daje nóżkę. Ciężko ją dorwać. No dobra. Jest! O kurde. No sami widzicie, że to nie za proste znaleźć je.
The desert sirens have been destroyed, Kratos. The path before you is now revealed.
Dobra, drzwi otwarte. Uff, jeszcze sobie tutaj poradzimy z tymi. Mamy go.
No dobra. Skrzyń na tej pustyni było chyba ze dwadzieścia. No ale jakoś mi się wydaje, że chyba wszystkie udało się znaleźć te skrzynie, ale głowy sobie też nie dam obciąć. Na pewno z dziewięćdziesiąt procent tych skrzyń to na pewno udało się znaleźć. Nie wiem, czy jest jeszcze jakaś. W każdym bądź razie już nie będziemy się tym przejmować. Idziemy sobie tutaj dalej, od razu sobie zapiszemy. Jak tu wyglądamy z tym wszystkim? No właściwie można powiedzieć, że wszystko mamy pouzupełniane, więc raczej nie musimy korzystać z tych skrzyń. Zerknijmy, co tutaj jest na dole. Co tutaj mamy? Musimy się dostać tutaj. Ok. Aha, no to mamy tutaj kamień, w porządku. Dobra, mamy kamień, mamy też oczywiście typów i to nie tych najsłabszych, tylko tych trochę już mocniejszych, troszkę bardziej wymagających. No i musimy ten kamień podprowadzić aż tam. No moim zdaniem najłatwiej będzie... Ojejku, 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 Kratosie. Ustaw to sobie tam chociaż. O Boż, chociaż tu ustaw, dobra. No i tak musimy po trochu po prostu to sobie przetaczać. Ach, tylko że on się porusza tragicznie, ten kamień. No widzicie, no, no nie dadzą. Nie dadzą specjalnie. Właśnie to trzeba zrobić dosyć męczące są oczywiście takie, takie rzeczy, bo chciałoby się chociaż tam dojść tutaj za tą ścianę, no ale no skąd, no.
O Boże, o Boże, no nie wierzę. Nie no, umęczą mnie. Umęczą mnie na maksa, no po prostu umęczą na maksa, no. Poczekamy sobie, aż chyba ten kamień tam się rozwali, bo to bez sensu, żeby po niego ekstra lecieć. Już lepiej tutaj wziąć ten drugi. O, dobra, jest ustawiony, ok. Dobra, jest. Jesteśmy dalej. Wymęczyli mnie. Dobra, co tutaj dalej? Zerknijmy. Co tutaj mamy? Obraz. Olympus. A tutaj? Mighty Kronos. Ok. Musimy dostać się na Kronosa, bo tam jest ukryta ta puszka Pandory. Do tego używamy tego rogu. O, ależ to się ładnie zrobiło. Przejdziemy niczym Mojżesz z Polski do Szwecji, suchą stopą. No i co tutaj mamy? Zerknijmy. Mamy tutaj uzupełnienia. O, uzupełnimy zdrowie, to na pewno.
Wrzucimy sobie od razu ten gniew Posejdona. Tak to wszystko tutaj mamy, ok. Obejrzyjmy. Zniknął. Zniknął, a w jego miejsce pojawiły się syreny. No fantastycznie po prostu. No kurde, jeszcze trzy na raz. Dobra, użyjemy sobie naszego, żeby się nie męczyć, to naszej furii użyjemy. Zawsze będzie trochę mniej. <laughs> Jakie w ogóle bierze sobie na nich komba, wymyśla. Dobrze, że uzupełniają chociaż nam to życie, bo sporo zdrowia potrafią napsuć. Jeszcze? Koniec. O, i tak jak cudownie zniknął ten róg, tak cudownie się pojawił. To dobrze. A tam widzimy tego Mighty Kronos, jak podąża po pustyni. Zawołajmy go.
Co? Przyjdzie? Przyjdzie.
Kronos, the last of the mighty Titans, emerged from the desert sands. On his back, Pandora's temple awaited, massive and patient, ready to challenge all who went in search of its guarded treasure. For three days, Kratos climbed the sheer walls of the mountain. He knew he would either recover Pandora's box or perish inside the cursed temple, never to return to the world of man.
Trzy dni się wspinaliśmy, ale dotarliśmy. Mamy tutaj punkt zapisu. Zobaczmy chociaż, gdzie jesteśmy. Pandora's Temple. Widoczki fantastyczne. Dobra, to tutaj sobie w tym miejscu się zatrzymamy i dalsze losy Kratosa obejrzymy sobie już w następnym odcinku. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Jeżeli materiał Wam się podobał, poproszę łapę w górę, a my widzimy się w następnym odcinku. Na razie, hej!